Witam Was wszystkich z tej strony Fabian i Tata. Na dzisiejszym odcinku gramy w F C dwadzieścia cztery i dzisiaj zagramy reprezentacją Polski przeciwko Nowej Zelandii, tak?
Tak, tak, tak. Classic match.
I wybieram sobie Classic Match. I teraz kraje sobie wybieram. Polska przeciwko Nowej Zelandii
Może zagramy teraz osiem minut mecz, co? Wystarczy. Czy, czy dziesięć?
dziesięć.
Dobra, to ustaw dziesięć minut. I klasa światowa. Dobra, jest ustawione. Teraz składy jeszcze Polaków. Zerknijmy, jak, jak ustawieniu. Czekaj, ja, ja teraz, dobra, po, posprawdzam. Ja bym troszkę tutaj formację z, y, zmienił. I teraz y, ustawiamy skład, y, taktycz, y, taktykę Polaków. Jeszcze, jeszcze raz, czekaj, muszę jeszcze cofnąć. Formacja, dobra, jest. I, i teraz tutaj Świderskiego może ustawmy. No, Zielińskiego wprowadźmy. Yy, może Marcina Bułkę, co? Na bramkę ze, ze Skorupskiego. I no i dobra, na razie tyle.
Dobra, tyle.
Skorupski, Piotrowski, dobra. Yy, dobra, i jeszcze ustawmy sobie mecz yy, na osiem minut. Jednak zagramy osiem minut. Tutaj, no, jeszcze, no dobra, dobra. No i zaczynamy mecz z reprezentacją Nowej Zelandii.
Ciekawe, czy my wygramy, czy Nowa Zelandia.
No dokładnie.
Nowa Zelandia ma mało gwiazdek, a my mamy dużo.
Możemy to troszkę, żeby... W...
I zaczynamy mecz.
Zaczynamy. Klasa światowa osiem minut. Jeszcze musimy włączyć. Ty. No. Czekaj, ja zobaczę, czy mam te trenera. Ty też. Mm, dobrze. Dobra.
No, kółko. Dobra, i w bok. Kółko.
Zaczynamy mecz.
Dobra, ja jestem czerwonym, ty, Fabian, sterujesz niebieskim. Zobaczymy, jak nam pójdzie dzisiejszy mecz. Aj! Już Nowozelandczycy ostro naszego reprezentanta. Musimy też uważać tutaj właśnie na takie zagranie. Wystrzegać się. Aj.
Już mają akcję.
Mamy akcję, dobra, dobra. Przycięliśmy. Masz. Dobra, graj, graj. Graj. Nie. Oj. Niestety.
Nowa Zelandia strzeliła.
Dobra, musimy brać się do odrabiania strat. Nikola Zalewski.
Zalewski,
Bochniewicz ustawiony.
Szymański, teraz Lewandowski.
Szymański odskoczy. O ja! O ja! Zapisało. Myślałem, że, że on będzie już zagrywał, wiesz? Dlatego tak. Rzut rożny. Znaczy rzut od bramki.
Teraz Nowa Zelandia ma piłkę.
Bartek Ślisz! Ach, wybronił teraz bramkarz Nowej Zelandii. I teraz dośrodkowanie w pole karne. Dobra, jeszcze będzie poprawka chyba. Dorzucaj go.
Jeszcze.
No, nikt, nikogo tam nie było na zamknięcie. Dobra, super.
Możesz podać.
Ach, próbowałem. Dobra.
Dobra, i teraz Nowa Zelandia ma szansę.
Jest interwencja naszego obrońcy.
Bednarek.
Narek. No niestety, ręka, rzut karny dla Nowej Zelandii.
Ręka. Czy obroni Bułka?
Będzie może, może ciężka sytuacja. Zobaczymy, ty bronisz dwoma analogami. Aj, jednak dwa zero. Dobra, walczymy dalej. Mieliśmy jeszcze już, już sytuację, więc nie jest jeszcze przegrany mecz.
Dobra, odzyskałem. A, niestety z faulem.
Nowa Zelandia ma piłkę.
Dobra, jeden podbiegnie, a ja zostaję w polu karnym.
Szczeli.
Nie, jeszcze. Czekaj. Na razie wyprowadzam, bo nikt nie podbiega do mnie.
Lewandowski.
Lewandowski. Ach, niecelnie Lewandowski niestety. Strata w takim miejscu. Dobrze. Super. Bednarek.
Zieliński.
Zieliński czeka tutaj na ruch partnerów. Dobra, na skrzydło może zagrać. Albo jedź sam, o dobra. Ach.
A.
Szkoda. Wybronił bramkarz. Dobra, ale gramy, gramy, mamy rzut rożny. Troszkę za lekko. Dobra, strzelaj. Jest.
Jest.
Piękny gol, Fabian.
Dwa jeden.
Chyba to Piotrowski, nie? Tak mi się wydaje. Bo nie widziałem, do, dokładnie nie zwróciłem uwagi.
Mi też. Chyba Piotrowski.
Zaraz, zaraz zobaczymy. Nie, Frankowski. Przemek, Przemek Frankowski.
Ręko.
Piękny gol, dwa jeden. Łapiemy kontakt z Nową Zelandią. O, i teraz piękna piła. Ścinać jakoś. Ach. Dobra, nic się nie stało. Ekstra. Dobra.
Dobra, Nowa Zelandia ma piłkę.
Oj, tutaj w polu karnym musi ktoś być. Dobra, super. Pierwszy jeszcze łącz, dobra. Graj już, graj. Dobra. Lewandowski. Ach, troszeczkę. Nie brak, nie brak. Nie ma podejść.
Nowa Zelandia ma szansę.
To, to.
Ale nie, nie odbieramy.
Ach. Troszkę mnie... Nie, nie odbieramy, no.
Bułka.
Bułka, bułka, dobra. Czekaj, spokojnie. Bliziutko i graj od razu, żebyśmy nie było straty. Dobra, super. Tutaj trochę ryzykownie zagrałem. Ale Piotrowski uruchamia tam Zalewskiego. Jest Lewandowski w polu karnym. Lewy, ale górką. Górą, <laughs> górą, górą. Bo on był bliżej.
Dobra, ja, ty, ty podbiegnij, ja nie, podbiegnij. Ty byłeś bliżej.
Dobra, Bułka.
Musi, byłeś bliżej, no ale dobra, dobra, super. Super, że się udało bronić. Jeszcze spalony. Zniż. O, Lewandowski przyjęty.
Aż mi pad zawibrował.
No, bo taki wcisk zrobili. A, nie do końca. Jest, brawo Bułka.
Bułka.
Marcin Bułka, piękna interwencja. trzydziesta trzecia minuta. dwa jeden dla Nowej Zelandii. Jeszcze to nie jest przegrany mecz. Tylko musimy teraz wybronić. Dobra, rzut wolny chyba. No, wrócili, wrócił sędzia do tej sytuacji. Oj.
Bułka.
Bułka, Marcin Bułka. Żółta kartka, no dla Lewandowskiego jest.
Żółta kartka.
Tutaj zahaczył. W którymś momencie. No, a, dobra, udało się wybić. Ale twardo, no,
Nowa Zelandia ma szansę. I zablokowałem.
zablokowałem.
Bednarek.
Bednarek, piękna interwencja. Ale teraz znowu musimy wybronić tę piłkę. I wyprowadzić kontrę.
Jest rzut rożny dla Nowej Zelandii. I Bułka.
I Bułka, Bułka. Dobrze. Bartek Śliż, ale też... Dobra, położył się, to idę. Lewy. O, przetrącony ten. Pierwszy, dobra.
Teraz idą na rzut rożny.
Nie, nie, rzut na dośrodkowanie, ale nie, będzie ścinał. Oj, dobra, Marcin Bułka, piękna interwencja.
Bułka.
czterdziesta minuta spotkania. Przegrywamy dalej. dwa do jednego. Oj. Znowu Marcin Bułka.
Bułka.
I Lewandowski, nie, Kiwior. Jest Lewandowski tam. O, to chyba tak zwaną minę. No, do końca. Brawo.
Ręka.
Ręka niestety. Ręka. I sędzia gwizdnął, będzie rzut karny. No dobra, może, może się uda bronić. No, w drugi róg trzy jeden. Hat-trick tego zawodnika. Lewandowski.
Strzelaj.
A, jest zablokowany. Takim, takim silnym strzałem. Dobra, podejdź do niego, do niego. Super. Ale trochę ryzykowne to było. Dobra interwencja.
Ja się nie chciałem w piłkę.
No wiem, wiem, no ale to jest w polu karnym.
Obronił nasz obrońca.
No, a niestety koniec pierwszej połowy.
Koniec pierwszej połowy.
Dobra, zaczynamy od razu drugą połowę, nie wiem, zmieniamy kogoś, może jeszcze, jeszcze chwilę.
Nie.
Byśmy mogli wpuścić Adama Buksę za, no nie wiem, mo, możemy spróbować za Lewandowskiego albo za, za ofensywnie, do, do przodu Adama. Tam powalczył z obrońcami.
Ale zrobił trika.
No, dobra, masz piłę. Zieliński. Rzut wolny dla Polski, brawo.
Rzut wolny.
To będzie jeszcze, jeszcze troszkę, jeszcze, nie w tą, o, jeszcze, no jeszcze w tą, jeszcze, no dobra, tak, tak, no. Jest!
Jest!
Brawo, Fabian. trzy dwa.
Trzy dwa.
No nie wiem, to Lewandowskiego chyba nie zmieniajmy. Ale kogoś pięk, piękną bramkę strzelił.
Strzelił piękną bramkę.
Idealnie.
Może jeszcze będzie trzy trzy.
Musimy się postarać, żeby, żeby teraz właśnie, żeby no, nie stracić bramki w tym momencie, bo to jest kluczowe, jedna z kluczowych akcji. Dobra, mamy piłkę.
Mają piłkę, ale zablokowałem.
Dobra, zabieramy im. I teraz wychodzisz. I tak, a jak oni teraz wyczuli tę intencję. Niestety. Do końca. Oj. Zobaczymy, jak sędzia czerwona, niestety.
No taka czerwona od razu.
Paweł Bochniewicz. Dobra.
Po, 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 tej, po tym rzucie wolnym musimy zmienić, żebyśmy czwórkę obrońców mieli.
Teraz oni mają szansę.
No niestety kogoś musimy przesunąć, zmiany porobić.
Bułka.
Dobra, szybciutko zmiany zrobimy. No niestety Szymański za Bochniewicza i Szymańskiego damy, no Wieteska, Wieteskę damy i może wprowadźmy Kamila Grosickiego za Piotra, nie, Piotra Zielińskiego tutaj, ale na skrzydło i jeszcze tak zmienimy. Grosicki, Zalewski, dobra? Żebyśmy, bo Grosicki, to wykorzystajmy szybkość też Kamila Grosickiego. Dobra.
Nowa Zelandia ma piłkę.
No. Spalony.
Spalony.
Zalewski. Zmienił skrzydło.
I teraz mam szansę.
Nowa Zelandia ma szansę. O, Marcin Bułka.
I Bułka obronił.
Dobra. <clears throat> Do przodu. Uruchamiamy. I wybijamy. sześćdziesiąta minuta spotkania.
Dobra, mamy piłkę.
Możesz zagrać już. Jest!
Jest!
Brawo Fabian!
trzy trzy.
trzy trzy. Robert Lewandowski. Wyrównujemy. W sześćdziesiątej drugiej minucie spotkania wyrównanie.
Nowa Zelandia. Z Nową Zelandią wyrównujemy.
Wyrównujemy. Ależ ten lewy się rozstrzela w drugiej połowie. Dobra. Teraz musimy strzelić czwartego. Pięknie. Kiwior. I lewy ma znowu piłkę. Spokojnie zagrywa. Dobra. Zieliński.
A teraz... Ale podeszliśmy. Możesz zagrać jeszcze. O, dobra, super. No, zablokował, dobra.
Zablokował.
Czyli... Oj, uciekł. Dobra, do końca z nimi. Tu trzeba podejść. Dobra. Dostał strzał. Spokojnie, Marcin Bułka. Co jeszcze masz? Oj, dobra. Co?
I teraz Nowa Zelandia ma piłkę.
Jest, brawo Marcin Bułka.
Bułka obronił.
sześćdziesiąta dziewiąta minuta spotkania. Marcin Bułka! I wybijamy.
Dobrze.
No i musimy to przejąć tutaj na, na przedpolu. Dobra. Spokojnie, lewy. Jeszcze góra, góra. O, dobra. A, nie wiem, czy pocisnę. Nie przejął niestety, ale
I teraz Nowa Zelandia ma szansę. Ale my odbieramy.
czyściutko. Ale i od razu musisz zagrywać.
I Bułka.
O, ale nam się upiekło. siedemdziesiąta trzecia minuta spotkania. Dobra, Marcin. No niestety rzut karny. Pretensje, dobra. Kto teraz broni? Dwoma analogami jak coś się broni. Ty bronisz, dwoma, dwoma naraz.
Jest!
Pięknie! Brawo, Fabian! Niesamowicie. Strzelasz bramki, bronisz, wszystko. Perfekcyjnie dzisiaj. Jeszcze? Dobra, rzut rożny, dobra. Patrzmy, czy, czy oni nie zagrają znowu tak blisko.
Zagrają.
Zagrają, no, zagrają bliziutko. Dobra, jedziemy.
Mamy piłkę.
Lewandowski, ale ma dużo przestrzeni, patrz. Jakie wypuszczenie piłki. O ja.
Nowa Zelandia ma piłkę.
Bo my podchodzimy blisko właśnie do nich. Oj.
Dobrze. Niestety rzut karny.
Rzut karny.
Trzeba znowu wybronić. Trzeci rzut karny. No zobaczymy. To jest końcówka meczu. Dobra, ja teraz. Jest!
Jest!
Ale bronimy!
Wszystko bronimy.
Bronimy, ale Marcin Bułka ma mecz. Ja nie mogę. Dwa rzuty karne obronił już. Czy trzy? Co za spotkanie fenomenalne w wykonaniu naszego bramkarza. Oj nie. Dobra. Grosicki. Pięknie. Lewandowski. Miński. I Zalewski. Nie, Frankowski, Frankowski. Triczek. O. Dobra. Oj, nie tu. Piotrowski zablokowany strzał Grosickiego. A teraz musimy wrócić, bo oni idą w przewadze. Dobra, ja podchodzę. Dobra, powinienem zdążyć. A niestety. Jest! Ale mamy szczęście!
Jest, ale szczęście.
Razem, równocześnie powiedzieliśmy. Ale my mieliśmy mnóstwo szczęścia, że teraz nie padła bramka. No to już Wieteska. Zalewski, a przegrał pojedynek. Zalewski, dobra, co się dzieje?
Dobra, Nowa Zelandia ma piłkę.
Dobra. Czekaj. Ale wychodzą.
I idą, wychodzą.
Wychodzą, no. Nie ma. Wcisnęli nam niestety. osiemdziesiąta piąta. cztery trzy dla Nowej Zelandii. No akurat, ale było blisko. Dobra, jeszcze walczymy. pięć minut do końca spotkania. Lewandowski. On może rozpędzić się.
Pytania mi.
Napędzić. Ale to wychodź mi tutaj, bo nie mam do kogo zagrać. No. Dobra, jeszcze.
Dobrze.
Dobra, osiemdziesiąta ósma minuta. Rozegrajmy to jeszcze. Trochę ryzykownie. Dobra, może. Nikola, pędź tam. Aj, nie przeszła piłka. Dobra, teraz musimy to odebrać i spróbować ostatnią akcję meczu. Z lekkim faulem, ale... Oj! Niestety! No nic. Przegrywamy dzisiaj z Nową Zelandią. Na razie pięć do trzech i chyba takim wynikiem się skończy.
Zobaczymy jeszcze. Jeszcze, jeszcze walczymy. Sam, sam już strzelaj. Nie wpadło jeszcze, ja. Jakby to wpadło, to jeszcze byśmy mieli jakieś, jakiekolwiek teoretyczne szanse na remis.
I koniec meczu.
Koniec meczu. Przegrywamy dzisiejsze spotkanie pięć trzy.
pięć trzy.
Dziękuję za oglądanie meczu i zapraszam na kolejne odcinki. Pa, pa.